Chciałabym, żebyś wyraziła opinię na temat y, szkolenia Holistic Scanning. Y, jakiego rodzaju problemy ono rozwiązuje, czy jest wartościowe i do kogo to szkolenie może być kierowane? Co Ty z tego szkolenia wyniosłaś dla siebie?
Na pewno ja pracuję z energiami, pracuję jako tak zwany terapeuta holistyczny, czyli interesuję się metodami poprawy zdrowia, poprawy emocji, generalnie życia, czyli takiej jakości życia. I to szkolenie jest dla mnie odpowiedzią na to, w jaki, w taki, że w taki sposób dosyć logiczny i szybki możemy uzyskać informacje, z czego dane problemy wynikają. Protokoły, które są stosowane w, tutaj w tej metodzie, tak jak już powiedziałam, szybko rozwiązują problemy i co jest ciekawe, skutecznie, czyli na dany moment nie pamiętam, nie, nie znam przypadków, żeby dany po, problem powracał. To jest jakby jedna kwestia. Druga kwestia, nie ma żadnego takiego szkolenia na rynku, które by obejmowało kompleksowo wiedzę zarówno z, z wiedzy medycyny konwencjonalnej, kinezjologii, ale też medycyny chińskiej. I to połączenie na takim poziom, poziomie wykraczającym za poziom tylko i wyłącznie ciała, myślę, że jest bardzo innowacyjne i potrzebne w dzisiejszych czasach. Poza tym praca z tą metodą jest bardzo przyjemna zarówno ze strony pracy klienta, jak i ze strony pracy terapeuty. Ja osobiście miałam do czynienia z obydwu stron, czyli jako terapeuta, jako klient i mogę powiedzieć z całą pewnością, że ta praca mi bardzo pomogła, po pierwsze usprawnić ciało, uporać się z emocjami, zrozumieć swoje życie, pokierować nim w jakiś sposób właściwie, że mam cel, wiem co robić, rozumiem bardziej siebie, rozumiem bardziej świat, więc myślę, że nawet choćby bazując na tym, ta metoda jest cenna, że, że nie tylko pomaga w zdrowiu, w życiu codziennym, ale przede wszystkim daje taką możliwość rozwoju osobistego. Myślę, że to jest dobre określenie. Pozwala się rozwinąć na pewno na, na wielu poziomach. Takie mam wrażenie.
Bardzo dziękuję.